Przed Wami opowieść o zemście, o przetrwaniu, o tajemnicy i o kobiecie, która nie chciała się poddać. Zostańcie ze mną. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny październikowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Polscy autorzy niezmiennie mnie zaskakują, co rusz, słuchajcie, odkrywam nowe, wyjątkowe nazwiska i tak jest właśnie z autorką książki, o której Wam dzisiaj opowiem. Służąca Weroniki Wierzchowskiej to powieść tak piękna, tak poruszająca, tak kobieca i jednocześnie nasza polska powieść, która całkowicie mnie wzruszyła, tak że aż mi łzy leciały ciurkiem. Co więcej, jest to wielkobukowy patronat, dumny wielkobukowy patronat od wydawnictwa Szara Godzina i powieść, która po prostu wywołała całą falę emocji. Służąca Marianna Zaczkiewicz, 30-letnia kobieta, zostaje zesłana za swoją zbrodnię na Syberię, na ciężkie roboty. Stamtąd już niewiele osób powraca, a tym bardziej nie wracają młode, osłabione kobiety w odmiennym stanie, tak jak Marianna. Dojeżdża na swoje miejsce kaźni do kolonii karnej w Omsku, w samym sercu Rosji, w miejscu, do którego od wieków trafiają Polacy tacy jak ona. Dojeżdża tam ciężko chora, umierająca, traci swoje wyczekiwane dziecko, sama przeżyje cudem. I również cudem trafi nie na roboty, ale do domu pewnego polskiego ułana, który również przed laty został zesłany na Syberię. Teraz Marianna w spokoju może planować swoją zemstę. Teraz może rozpamiętywać swoje krzywdy. Ma czas. Ma czas i pewnego dnia powróci. Czytałam Służącą dwukrotnie. Pierwszy raz pod koniec sierpnia, kiedy wydawnictwo Szara Godzina zaproponowało mi patronat i teraz kilka dni temu zaledwie, żeby raz jeszcze sobie przeżyć tę historię na nowo, zanim Wam tutaj ją opowiem. I no, nic się nie zmieniło. Dwa razy się spłakałam, dwukrotnie przeżywałam historię Marianny tak samo. Weronika Wierzchowska przynosi nas w samo serce Rosji, na Syberię, do krainy niby obcej, niby dzikiej, ale już w jakiś sposób okiełznanej. Tam właśnie w Omsku, wokół kolonii karnej, Polacy stworzyli przez lata swoisty ekosystem. Część z nich odnalazła tam nawet swój dom, osiedliła się, założyła swoje biznesy i spróbowała zbudować swoje życie od nowa. Kimś takim jest właśnie Mikołaj, niemal 70-letni były ułan, który trafił tutaj na Syberię po powstaniu styczniowym i został. W Służącej poznamy jeszcze więcej takich postaci, o rozdwojonej duszy, którzy zostawili za sobą ojczyznę, wciąż tęsknią, ale tam na obcych ziemiach zbudowali od nowa swoje życie. Natomiast jeżeli chodzi o historię Marianny, to jest absolutnie przejmująca. Nie chcę Wam tutaj zdradzać zbyt wiele szczegółów, ale ta nasza służąca, zwana w Rosji Striapką, nie jest do końca tym, za kogo się podaje. Ma swój sekret, ma swoją tajemnicę, spotkała ją krzywda i ktoś wreszcie za to zapłaci. Weronika Wierzchowska przedstawiła w rzeczywisty sposób świat przesiedleńczej Syberii XIX wieku. Całość ubrała w piękny, malowniczy język, A na dokładkę, słuchajcie, jako taką wisienkę na torcie dorzuciła nam sekret. Sekret, który chcemy poznać. Służąca zachwyciła mnie. Myślę, że zachwyci także Was. Myślę, że takie właśnie polskie powieści. Z jednej strony lekkie, które czyta się jednym tchem, ale poruszające ważne tematy, opowiadające o historii, o której nie mówi się głośno. To są, słuchajcie, prawdziwe perełki. To są takie prawdziwe cudeńka, które warto czytać, bo warto w ogóle czytać polskich autorów i dzielić się nimi. Kochani, czytajcie Służącą. A teraz na dokładkę dorzucę Wam jeszcze trzy inne polskie powieści z historią w tle. Dolina Issy Czesława Miłosza. Poeta powraca do krainy swojego dzieciństwa, wytęsknionej krainy dzieciństwa, by snuć półrzeczywistą, półbaśniową opowieść gdzieś nad rzeką Issą, wyimaginowaną rzeką Issą, która jednak w jakiś sposób istniała. Różany eter Julii Gambrot i tutaj mamy mieszankę kryminału, romansu, powieści historycznej, Belle Epoque i moc medycznych ciekawostek. Dwór w Czartoryskowiczach Moniki Rzepielskiej i tutaj mamy pięknie przedstawioną rzeczywistość dworską po upadku powstania styczniowego na Podolu. Powieść jednocześnie romantyczną i historyczną. I oczywiście we wszystkich tych trzech powieściach mamy piękną, wielką historię w tle. A teraz, kochani, razem z wydawnictwem Szara Godzina zapraszam Was na konkurs. Mam dla Was 3 egzemplarze Służącej do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi: polećcie mi proszę Waszą ulubioną opowieść z historią w tle właśnie. Może to być opowieść filmowa, może być serialowa, może to być opowieść książkowa albo również komiksowa. Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzu pod filmem. Konkurs trwa do 15 listopada, a ja na dniach wybiorę troje zwycięzców. Absolutnie zakochałam się w stylu Weroniki Wierzchowskiej. Powiem Wam, że ta autorka napisała jeszcze inne, również historyczne opowieści. Będę je czytać, będę nadrabiać zaległości, bo to jest coś pięknego, służąca, powieść kobieca, lekka, z wielką historią właśnie. Uwielbiam takie historie, uwielbiam takie opowieści. Po więcej zaglądajcie na bloga Wielkiego Buka, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zapraszam Was na Książki na jesień, mój subiektywny wybór 10 wyjątkowych tytułów, literatura polska, zagraniczna do wyboru, do koloru. A jeśli jesteście tutaj nowi, to witam Was serdecznie, rozgośćcie się, rozejrzyjcie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, a wtedy zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!